Witajcie, mamy dzisiaj środę. E, niestety jeszcze kamera do mnie nie wróciła. E, nagrywam to z telefonu, więc jedną ręką trzymam, dlatego też nie pokazuję Wam, jak tasuję. Natomiast wyciągam runy z najlepszą intencją dla nas wszystkich. A co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Zbliżamy się też powoli do pełni, więc coś sobie tutaj będziemy pewnie działać. Mam nadzieję, że ta kamera do mnie już wróci na czas i wtedy będę mogła sobie tutaj i dla Was też zrobić czytania. Trochę mam teraz pracy, ale od, od przyszłego tygodnia będę miała wolne, więc pewnie coś pokombinujemy. Natomiast z tą runą Fehu, tak jak ostatnio, bo już odwiedza nas drugi raz, ja życzę Wam cudownego dnia, życzę Wam potencjału, życzę Wam, żebyście dostrzegli też w sobie i w swoim wnętrzu te potencjały, te dary duchowe, które tutaj jakby um, mogą się manifestować dzięki tej runie. Wiecie o tym, że jest to wachlarz możliwości, ale to nie tylko są te możliwości zewnętrzne, to są także te możliwości, które mamy w sobie, te potencjały, które mamy w sobie, te dary, które mamy, te rzeczy, o których nawet sobie nie zdajemy sprawy, że potrafimy. To jest właśnie wszystko w Fehu, tak? Oczywiście, że jest to runa materialna, oczywiście, że jest to runa mówiąca o bogactwie, ale jest to też runa, która mówi zarówno o bogactwie finansowym, wymiernym tutaj w tej rzeczywistości, jak i o bogactwie duchowym. Ja Wam tego dzisiaj życzę, żebyście dostrzegli także te nowe możliwości, potencjały, które macie w sobie, żebyście się dzisiaj zaskoczyli sami sobą, żebyście spojrzeli w lustro i powiedzieli: o kurczę, nie wiedziałem, że to potrafię, nie wiedziałem, że to wiem, nie wiedziałem, że to umiem. I właśnie czegoś takiego Wam na dzisiaj życzę. Ale życzę Wam także tej obfitości finansowej, niech ten deszcz złotych monet spływa na nas wszystkich i obdarza nas wszelkimi dobrodziejstwami. Także, kochani moi, cudownej środy. Trzymajcie się. Pa, pa.